Wow, a można latać! Jezu, ej, może... Ja latam, chłopie! Ja! W dzisiejszym odcinku udało mi się zdobyć nowe supermoce Ironmana. Tak jest, Iron Man to nowy boss w grze. A w dzisiejszym odcinku macie do wygrania właśnie jego rękawice. Jeśli chcecie je wygrać, koniecznie zgłoście się w komentarzu oraz wpiszcie kod Ewela do sklepu. Wyniki będą na jutrzejszym odcinku. Widzowie, nie wiem, czy to widzicie, ale mamy nową miejscówkę na mapie, na której mamy Ironmana. No, nie bez przyczyny go ubrałem. I podobno mamy więcej bossów, więcej umiejętności. Postaramy się dzisiaj zdobyć przynajmniej jedną z nich. E, no i widzowie, jako że jest nowy boss, zostawcie łapkę w górę, jeśli się cieszycie. No i jeśli chcecie, żebym nagrał dla was kolejny odcinek, gdzie udaję Ironmana. Myślę, że to będzie mega fajna zabawa. No i widzowie, tutaj mamy nową miejscówkę. Dawaj, Czesiu, wylatujemy. Yy, w ogóle właśnie, ze mną jest Czesiu. Cześć, Czesiu. Siema.
Witam, witam.
Siema. Yy, podobno tutaj na, na jednej ze stron yy, jest inna supermoc, a na głównym budynku, na który później pójdziemy, jest kolejna supermoc, także yy, po, może, może nam uda się zdobyć dwie. Zobaczymy. Na pewno będę chciał otworzyć safe albo przynajmniej odwiedzić. Ej, tu mamy jakiegoś ziomka, Czesiu. Tutaj ma...
Tak, tak. Oni na ten domek lecą.
Dobra, a ty ze mną lecisz też, czy nie?
Tak, tak.
A może... No dobra, dobra, dobra. Dawaj od góry. Dawaj go. Kilofy, kilofy mu. O, no nie, nie udało się jednak. Dobra, mam.
Będę miał P M
Ja mam broń. A, to ty. <laughs> Ja do ciebie strzelam. Dajesz go?
Minus trzydzieści.
Dobra, nice. Ja już ci pomagam.
Też ma broń.
Ty, kolejny tu leci. Co jest? Tor! No, gościu. Gościu. Ty tu nie zadzieraj ze mną. Dobra, ja się podleczę, Czesiu. Ale super nowych miejsc mamy dużo, to się liczy.
To.
Ja mam emeczkę. Jest kolejny.
Ja P M.
Ło, ale mnie zbił. Biało, leży, leży, leży. Teraz na spokojnie tego jednego. Dobra, brawo, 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 brawo.
Nice.
Mamy poteczki, trzymaj tutaj potkę. Teraz musimy iść na główny budynek, bo tam jest nowy gościu, nowy Iron Man. Także pozbierajmy trochę matsu. Tu w ogóle jeszcze ziomek coś miał, dobra, to...
Skrzynka jakaś tu jeszcze jest.
A, tu się da wejść z drugiej strony.
Bandaże.
Yy, apteczki, tak.
O, tam masz apteczkę. Masz jakąś amunicję do y, P M A?
Do P M A dam ci całą. Jakieś takie wielkie góry, patrzcie się. Tylko nie wiem, czy nie zwaste'uję wszystkich matsów na tą górę. Dobra. A w lewo przechodzili, czy w prawo? Wchodzę. Biało. Wow, ale dostałem. No. Dobra.
Nice.
Eluwa. Chodź, Czesiu.
Dawaj poduszkami.
Dobra. Już idę. Ty na dole, na dole ktoś chyba.
Tutaj ich widzę.
Dobra, już idę. Tu u mnie. Wow.
Ej, ktoś nade mną? Jezus, co tu się dzieje?
Supermocy dostaję.
Ale z góry, z dołu?
Z dołu.
O, mam, mam, o, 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 właśnie ktoś...
Zabiłem go.
Nice! Czy on coś miał, czy nie?
Miał potki, rybki, pompę.
Ale supermoce, czy miał jakieś? Nie miał.
Nie miał, nie miał.
Dobra, rybkę weź ty. Leży, leży i mam supermoce!
Nice.
Ej, kol... Co? Z czego? Z czego? Ej, Czesiu, pomóż. Z czego ja dostałem?
Leży.
Leży? A masz kartę?
Tak.
Masz kartę?
Mam kartę, mam kartę magnetyczną i y, te supermoce.
Wow, widzowie, mamy supermoce, ale sztos. I to dwie nawet. Pokaż mi, jak wygląda karta. Dobra, karta wygląda w ten sposób. Idziemy, weźmiesz bandażownicę, czy nie bardzo?
Chłop jeszcze.
E, olejmy go, chodź, chodź w drugą stronę, chodź w stronę strefy, bo my się uleczymy, a... O Jezu. Dobra, jest jakiś samochód nowy. Chodź, Czesiu. Jaki on jest szybki, czy mi się wydaje? Dobra. Dobra, tu mamy safe, widzowie. Ej, nie ma nikogo przy sejfie. Nie sprawdziłem tego. Dobra. Ciekawe, czy będzie jakiś teleport z sejfu, ale otwieramy nowy sejf w grze. I mamy, zobaczcie, nowe skrzynie. Ej, co to za... Ej, tu są różne ten karabiny, patrzcie się, te sta- starkowe.
Wow.
Ho, ho, ho. Ej, kozak. Come on. Dobra, jedziemy. Ciekawy jestem, czy to jest tylko wygląd tego samochodu. Chyba tylko wygląd. Ło! Ło! My, my nie zginiemy.
O kurde.
Ja nie wiedziałem, że coś takiego tam jest.
Nie.
Ajajajajajajaj. Aha! Ej.
Ale głośno.
Tu się nie kończy chyba paliwo w tym samochodzie. W tym samochodzie się nie kończy paliwo. Lecimy, ale tu się nie kończy paliwo.
Dawaj. Tylko jeszcze bandażownicą się uleczymy. Tu też są naprawdę.
Dobra, uważajmy. Ja mam te starkowe przedmioty. Dobra. Chodźcie tu, byczki. Wow, a można latać! Jezu, ej, może... Ja latam, chłopie! U góry, do góry się buduje. A to? Co to będzie? Co to będzie? Aż się boję tego... Zniszcz drzewo jak możesz. Uwaga! U! U!
Leży.
Co jest grane? Ja latam, chłopie, ja latam, ty! Ja latam!
Nice.
Ja latam w powietrzu! Czy...
On już leży jak coś.
Ale jeszcze jeden chyba, nie?
Nie, sam był.
Ty, ale co z tym gościem?
A, dobra, nieważne, nieważne.
Ej, znowu wali.
Ale jaja, zostawcie nas w spokoju. Mam kulkę, żeby się odbić jakby co. A jest tu samochód. Dawaj, dawaj, Czesiu. No, schowaj się, schowaj się. Do środka, do środka się schowaj. Tu jest jakaś nowa miejscówka. Co? O nie! Uuu, chłop nie ma słuchawek. Uuu, Jezu, je, jedziemy, jedziemy, Czesio. Nie możemy teraz stracić.
Jezu, co tu się dzieje?
Ej, oni też coś mają. Jak, ale dymy, widzowie. Dobra, zostaw sobie macy na później. Dobra, spadamy, spadamy. Ja muszę te moce... Ej, likwiduję tutaj Filipa.
Wysadziłeś kogoś.
Pozdrawiam, Filip. Pozdro. Spadajmy w ogóle stąd. Ja nie mam maców, ale w ogóle ile ludzi w grze? Co jest grane? Jakie dymy? O, żyjemy.
Co tam się działo?
Ej, masakra, to jest po prostu dymy jak nie wiem. Ja to muszę sprawdzić, patrz na to, patrz na to. Widzisz gości gdzieś, czy nie? A czy tym się da łowić?
Nie, nie.
Tak, da się łowić tym. Ej, dostaję dziewiętnaście. A, o, nice.
Też.
A czemu on biegnie dalej?
<laughs> Chyba jakiś bug. Oj, zniknął.
Ej, a tego jestem ciekaw. Tego jestem mega ciekaw. Musimy macy pozbierać, bo ja mam malutko, bardzo mało malutko.
Weź sobie z tego gościa. Ja sobie pozbieram.
Patrz na to, patrz na to, Czesiu. Ja! Ale to latanie jest sztos. To latanie jest po prostu iks de.
Nie wiem, tam się bili i nagle ich nie ma.
Tam chyba wszyscy w strefie zginęli, bo było osiemnaście osób.
Możliwe.
O nie, musimy uważać na nich. Jest dwójka.
Dostał sześćdziesiąt.
O! Ej, prawie dostałem, ale on dostał dziewięćdziesiąt. <laughs> Do, do, dojeżdżamy ich? Chodź, dojedźmy.
Tak, tak, tak. Tam się kampi.
Biało. Leży. Dostał sto osiemdziesiąt siedem. Bardzo mało ma. Dawaj, co masz. Dobrze. Uuu, dziewięćdziesiąt dostał. <laughs> Ale dymy.
No.
Ja nie mogę, ja po prostu nie wierzę w to. Nie wierzę, co oni dodali do gry.
Zginął od strefy.
dwadzieścia, dwadzieścia, brawo. I ostatni iks de. Postarajmy się supermocami. Czesiu, ja ci daję tą supermoc i supermocami to wygrajmy. Jakieś kule. Czesiu, użyj tej kuli. Właśnie. Huh. Widzieliście to? A to w ogóle... Pum, pum. Kozak. Niszczymy wszystko, pokazywać się tu. Ale to nie zadaje w ogóle strukturą. Oni sobie teraz tak myślą. No nie.
Osłyszałem ich.
Tutaj na dole, tak?
Tak, chodzą w budynku, to.
Ta, tu gdzieś wychodzą. dwadzieścia, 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 dwadzieścia leży!
Mi się musi naładować trzydzieści sekund.
Dobra. No to czekam, czekam na ciebie.
Tak o. Ja nie mogę. dwadzieścia, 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 dwadzieścia. Dawaj go z kuli! Dawaj go z kuli, Czesiu!
Nie mam naładowane.
<laughs> No to... No to wygrajmy to tak. Widzowie, nowe supermocy są O P. E, wpadajcie na ten odcinek albo na ten. Pamię- przypominam wam o konkursie. E, zgłaszajcie się w komentarzu, wpisujcie kod Ewela, subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia, trzymajcie się, siema.